Hej widzowie, z tej strony Agah, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was w kolejnym Spend a Day with Me, w tą piękną trzecią niedzielę października, taka polska złota jesień. Oczywiście świeci słońce, ale nie u mnie, bo ja mam słońce od zachodu. Tak sobie myślę, że ja tu kładę taki ładny jesienny dyniowy kocyk z Temu. Zapraszam w ogóle do oglądania tego odcinka, gdzie otwierałam te jesienne gadżety i takie ładne poduszki. A ja jestem chyba w świątecznej piżamie. No chociaż można pomyśleć, że jestem takim jesiennym czerwonym liściem. Ale ja już czuję ten vibe świąt, pomimo że naprawdę jest połowa <laughs> października. Ostatnio z mamą śpiewałyśmy świąteczne piosenki, robiąc zupę dyniową, także zabawnie.
Jeszcze chciałam dodać, że ten kocyk jest naprawdę taki milutki i taki fajny, że za każdym razem, kiedy tu się uczę i jest mi troszeczkę chłodno, to idę się pod niego położyć i zakryć. On jest taki kuszący.
Śniadanie zwyczajne, chociaż w niedzielę zazwyczaj robię szakszukę lub jajecznicę, a dzisiaj tego nie mam, bo zależy mi na czasie, ponieważ po śniadaniu muszę się wyszykować i jadę na najlepsze miejsce, czyli dyniowe Love, takie piękne pole dyniowe, żeby sobie porobić piękne zdjęcia. Właśnie się szykuję, ale chciałam Wam pokazać, jakie mam śliczne kolczyczki. O, widać. To są takie pająki, takie halloweenowe bardziej, ale ja już je tutaj ubiorę jako znak jesieni. W poprzednim sezonie miałam na nie tyle komplementów, nawet panie w sklepie czy coś w tym stylu, że mam prześwietne kolczyki, bo one są duże na uchu, one w ręku tak nie wyglądają, ale na uchu naprawdę robią wrażenie. A i jeszcze warto dodać, że kupiłam je w Rossmannie sezon temu, rok temu. Teraz ich nie ma, ale może będą, nie wiem, za rok czy coś w tym stylu. Naprawdę fajne. A, no i one są czarne, ale ta zapinka jest srebrna, także jak ktoś ma jakieś alergie czy coś, to na luzie.
Miałam zamiar już od bardzo długiego czasu, bo od długiego czasu mam zamiary jechać do Dyniowe Love, ale to była taka pogoda, to za ciepło, to za zimno, to deszcz. No i wczoraj stwierdziłam, że jedziemy, pomimo że wczoraj tak okrutnie padało. I mam takie ładne kozaczki. Chciałabym mieć kaloszki, żeby to było tak elegancko, rainy day, ale no niestety nie mam kaloszków, chyba zainwestuję na przyszły sezon. Na dzisiaj kozaczki. Mam nadzieję, że nie będzie takiej pluchy, takiego wielkiego błota po wczorajszej ulewie. Dotarłam już do Dyniowa, jak widzicie jeszcze ubrałam szaliczek i nauszniki. Jest przyjemnie i czekamy sobie w kolejce. Trafiliśmy w takie nieszczęście, bo przyjechała duża wycieczka, duży autobus. Jestem tutaj trzeci raz, no i pierwszy raz to była taka pogoda, że był początek października, ale tak wiało, że było okropnie. Drugi raz to było gorąco, że na samym swetrze i jeszcze było mi za gorąco. A teraz jest trochę wietrznie, ale bez nauszników i szalika na luzie, jakby nie czuję, że mnie owieje. O, zobaczcie, są też stare atrakcje, tak jak ten domek dyniowy, ale są też nowe, na przykład tutaj jest dużo kwiatków, takie duże słoneczniki. W ogóle tutaj zrobili obudowany ten sklepik, także fajnie, jak jest wietrznie, to można sobie tam wypić cieplutką, na przykład pumpkin spice latte. A oprócz pyszności i napojów, które wytwarzają tutaj właściciele tego, mamy tutaj food trucki różne, widzicie, zakręcone ziemniaki, nawet pielmieni, zapiekanki, belgijskie frytki, także jest duży wybór. Jakbyście chcieli tutaj być na cały dzień, to głodni nie będziecie. Nawet też jest wybór słoneczników, jak widzicie, bardzo duże pole. Możecie znaleźć ten jeden idealny do zdjęcia. Tutaj naprzeciwko tych słoneczników jest taki stawek i przed tym stawkiem stał taki bardzo fajny strach na wróble. W sensie to był bardziej taki patyk z koszulką, ale on prześmiesznie wyglądał. Ale teraz go nie ma i ja na nim tak ubolewam. On był taki fajny. Tutaj wam gdzieś wstawię zdjęcie, bo ja mam sprzed 2 lat zdjęcie z nim. Więc będzie jeden kawałek serniczka dyniowego. I mam pytanie, czy można jeden jakby na wynos tak wziąć kawałek? Dobra, to wtedy będzie... Nie, sernik nie. To ciasto korzenno-dyniowe. Jedno na wynos i jedno tutaj tak na miejscu. Tak.
Mamy ciasta, akurat teraz tak w środku zwiedzania zamówiliśmy, bo była malutka kolejka, także sobie przekąsimy. Już przetestowałam sernik dyniowy. Okej, ja nie przepadam za sernikiem, ale był w porządku. Jesteśmy przy takiej jakby wiosce ze słomy. Ona wcześniej była w innym miejscu, ale teraz została przeniesiona, bo tam, gdzie była wcześniej, są takie atrakcje dla dzieci, są gokarty, jest park linowy, także dzieci też będą miały naprawdę dużo, dużo zajęć. Tutaj w Dyniowe Love możecie też kupić różne, ale to różne rodzaje dyń. Nawet macie tutaj opis, jak one smakują, jak wygląda ich miąższ. Ozdobne, nieozdobne. Ale myślę, że się skuszę na Hokkaido. Ostatnio bardzo ją, ale mam paznokcie do tego, bo ostatnio bardzo ją polubiłam. Ma taki mało tego miąższu tych pestek i ma piękny kolor. No, moje buciczki są brudne, ale dobra, się oczywiście wyczyści, no bo wiecie, chodzę też dosyć ostrożnie, no bo to jest jednak śliskie, a wolę mieć buty brudne niż się wyłożyć i być cała brudna. A to ciasto, które jadłam, było tak pyszne, tak kuszące, marchewkowo-dyniowo-korzenne z polewą z serka wiejskiego, dlatego jeszcze są na wynos. Dobrze, już finalnie nacieszyłam oczy i swoją osobę. Bardzo mnie to uszczęśliwia, takie robienie zdjęć. Wyjechaliśmy z Dyniowe Love, tam bardzo dużo ludzi teraz jest. Naprawdę pełen parking i jeszcze pełna kolejka samochodów, pełna kolejka ludzi do kasy. Także to jest naprawdę popularne miejsce i tak mój tata sobie oblicza, ile oni zarabiają. I co się okazało? Mnie policzono jako dorosłą, pomimo że dzieci do 15 lat są taniej. A ja mam 15 lat. Teraz jesteśmy w takiej bardzo pysznej, podobno, jeszcze tutaj wcześniej nie byliśmy, ale polecanej, no i mam bardzo dużo dobrych opinii restauracji włoskiej, właśnie tutaj w Gdańsku na Rotmance, to jest kilometr od Dyniowe Love, także bardzo fajnie. I zamówiłam dania na wynos, bo jest 12, no o 12 ja obiadu akurat nie jem, ja jestem team jakoś trzecia, czwarta. Ale nie chce nam się robić w domu, w sensie nie chce nam się, ale nie będzie trochę za bardzo czasu, bo później mam mecz. Nie wiem, czy Wam mówiłam, ale jestem cheerleaderką i no dzisiaj akurat w niedzielę mam mecz, więc chcę trochę zaoszczędzić ten czas na gotowanie.
Mały update, co się działo, bo jak już wróciłam do domu, to nie nagrywałam za dużo. Było dosyć, no, zamieszanie, bo jak wróciłam, to się przebrałam w takie luźniejsze rzeczy i wtedy testowałam makijaż na mecz. No bo jak wiecie, ja się nie maluję, tylko tusz do rzęs i wiecie, i brwi. I wiecie, patrzałam, jak ja wyglądam w kreskach, ale ja nie mam po prostu oka stworzonego do kresek. I wyglądam w kreskach okropnie. Nie chcecie tego widzieć. I dlatego mam takie cienie do powiek. O, dobrze widzicie. I mam taką brązową pomadkę, zawsze mam czerwoną, ale nie wiem, czy właśnie nasze trenerki stwierdziły, że nie czerwona, czy po prostu nie czerwona, dlatego że mamy pomarańczowe bluzki. No tak klimat pod Halloween, pod dynię w sumie do dzisiejszego odcinka. Co to jest? Muszka, owocówka we mnie wleciała. Także no, idę na mecz, pewnie tam nie będę za dużo nagrywać siebie, raczej takie, wiecie, króciutkie przebitki. I jeszcze chciałam Wam wspomnieć, jak ten obiad z tej takiej pysznej restauracji włoskiej na Rotmance. A więc ogólnie mój tata zamówił lasagne, a ja i mamie do domu wzięłam carbonarę z truflą. No i lasagna była bardzo dobra, ale jak jadłyśmy tą carbonarę, to była taka średnia. W ogóle tej trufli nie było czuć, nie wiem, gdzie ona była. No i taka średnia była, no. No nie wiem, czy po prostu ja tak dobrze gotuję, że razem z mamą stwierdziłyśmy, robisz lepsze, czy po prostu chodziło o to, że nie było już takie fresh. Już jestem po meczu, sama nie udało mi się dużo nagrać, bo to wiecie, szybko, trzeba kibicować, tańczyć, dużo emocji, adrenalina, ale wstawiłam Wam urywki różnych figur, jak tańczymy, także mam nadzieję, że to wystarczy. Teraz idę zrobić demakijaż i zrobić mój everything shower, tak się na to cieszę, bo jestem, słuchajcie, taka nabuzowana, że muszę się zrelaksować.
Chcę Wam jeszcze pokazać, jakich kosmetyków dokładnie używam podczas Everything Shower, bo w poprzednim vlogu, gdzie była pierwsza niedziela miesiąca, Wam nie pokazałam. Także to są moje kosmetyki do włosów.
Od Satinique i one są bardzo opłacalne, ale nie chodzi tylko tutaj o wielkość tej butelki, bo naprawdę jest potężna, 750 ml, ale też dlatego, że to są koncentraty i one są bardzo skoncentrowane, te kosmetyki. Na przykład szampon jest bardzo gęsty i zawsze go rozdrabniam z wodą do takiej fajnej konsystencji, żeby się dobrze rozprowadzał. I odżywka ma taką płynną konsystencję i jedna pompka dosłownie wystarczy na całe włosy, w sensie na moje, bo ja ich nie mam dużo. Ale odżywki nie używam na Everything Shower, tylko oczywiście używam wiralowej maski z Isany i ona mi też starcza chyba na jakoś 3 mycia. I jeszcze kiedy myję głowę, ale to nie tylko przy Everything Shower, ale też na co dzień, kiedy myję głowę, w sensie nie myję głowy co dzień, myję raczej co drugi, co trzeci dzień. Używam scalp masażera, żeby sobie wymasować tą skórę głowy, to jest takie przyjemne, no i żeby lepiej ją oczyścić. Do mycia ciała podczas Everything Shower używam peelingów, jak widzicie tutaj mam na wykończeniu peeling z Treehut, one w ogóle są takie wielkie, że ja go chyba rok używam, <laughs> no ale okej. A potem nie wiem, na jaki kolej przyjdzie, bo mam jeszcze z 3.
Ja już, jak widzicie, leżę w łóżeczku i zgaszę zaraz światło i idę spać. Także zakończę tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawiajcie łapki w górę, bo to mnie bardzo motywuje, żeby dalej nagrywać. No i oczywiście subskrypcję, żeby nie przegapić więcej takich vlogów. Jeśli dotarliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu Paris, bo właśnie ze mną tutaj leży Paris i idzie ze mną śpiulkać. Także miłego rana, południa, popołudnia, wieczora lub nocy. I pa pa!